Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witam Was, moi drodzy, bardzo serdecznie na naszym cotygodniowym spotkaniu ze Słowem Bożym i zapraszam do rozważania fragmentu Ewangelii według świętego Łukasza. Jezus powiedział do swoich uczniów: Podniosą na was ręce i będą was prześladować. Wydadzą was do synagog i do więzień oraz z powodu mojego imienia wlec was będą przed królów i namiestników. Będzie to dla was sposobność do składania świadectwa. Postanówcie sobie w sercu nie obmyślać naprzód swej obrony. Ja bowiem dam wam wymowę i mądrość, której żaden z waszych prześladowców nie będzie mógł się oprzeć ani sprzeciwić. A wydawać was będą nawet rodzice i bracia, krewni i przyjaciele, i niektórych z was o śmierć przyprawią. I z powodu mojego imienia będziecie w nienawiści u wszystkich. Ale włos z głowy wam nie spadnie. Przez swoją wytrwałość ocalicie wasze życie. Moi drodzy, fragment Słowa Bożego, który dzisiaj rozważamy, jest kontynuacją mowy Jezusa dotyczącej wydarzeń poprzedzających zburzenie Jerozolimy. Tym razem Jezus zapowiada prześladowania swoich uczniów. Będą to prześladowania ze strony Żydów, jak i pogan. Mówi do nich: podniosą na was ręce i będą was prześladować. Wydadzą was do synagog i do więzień oraz z powodu mojego imienia wlec was będą przed królów i namiestników. W czasach Chrystusa synagogi były miejscami lokalnych zgromadzeń. Tworzyły więc naturalną scenę dla przesłuchań i publicznego wymierzania kar. Do stosowanych wówczas kar należały kara śmierci, sprzedanie w niewolę, wygnanie oraz konfiskata majątku. Czas prześladowań będzie czasem próby dla wyznawców Chrystusa. Będą oni mogli złożyć świadectwo swojej wiary. Jezus pociesza jednak swoich uczniów, że w tym trudnym czasie nie pozostawi ich samych. Zapewnia ich, że dostaną oni od Niego mądrość, która przewyższa wszystko inne. Dzięki niej będą mogli przemawiać przed swymi prześladowcami na swoją obronę. Nikt nie będzie mógł się wówczas im sprzeciwić. Jezus bardzo dokładnie opisuje prześladowania, jakie będą udziałem uczniów. Mówi, że wydawać ich będą osoby najbardziej zaufane, bracia, rodzice i przyjaciele.
Ludzie, którzy spierali się z Jezusem i wystąpili przeciwko Niemu, oni sami i im podobni wystąpią również przeciw Jego uczniom. Uczniowie będą też potępiani i karani. Wielu poniesie wówczas śmierć za wiarę. Jednak oni muszą pozostać wierni Ewangelii. Muszą opierać się na prawdzie Słowa Bożego. W kulturze kładącej wielki nacisk na lojalność wobec rodziny, zdrada, której jeden z jej członków dopuścił się wobec pozostałych, była postrzegana jako szczególna podłość. Moi drodzy, prześladowania chrześcijan, które rozpoczęły się na początku istnienia Kościoła, trwają do dziś. Powodem wszystkich prześladowań, o których mówi Jezus, jest Jego imię. Imię Jezus oznaczające tego, który zbawia. To imię jako znak sprzeciwu może nas oddzielić nawet od rodziny i przyjaciół. Jednak we wszystkich trudnych okolicznościach możemy Jezusowi zawsze zawierzyć, ponieważ On też cierpiał. Poza tym z każdej takiej sytuacji Jezus może uczynić okazję do wzrostu naszej wiary. Królestwo Boże wywalczą ci, którzy pokonają przemoc i zwyciężą w walce z wrogami duszy. Moi drodzy, życie z Bogiem nie daje nam gwarancji spokojnego, łatwego życia bez kłopotów. W trwaniu przy Bogu chodzi bowiem o zwycięstwo nad złem, co wymaga walki, a nie ucieczki. W tej walce nie jesteśmy jednak sami. Mamy siłę, o jakiej nawet nie śniło się tym, którzy Boga nie znają. Mamy moc i mądrość. Ważne jest tylko to, żebyśmy w tej walce nie polegali tylko na sobie, bo nasze zwycięstwo jest przede wszystkim sprawą Boga. Moi drodzy, bardzo się cieszę, że kolejny już raz mogliśmy się spotkać na rozważaniu Słowa Bożego. Dziękuję Wam bardzo za to dzisiejsze spotkanie i serdecznie zapraszam Was za tydzień. Do usłyszenia. Szczęść Boże.